Eluwina, to ja, Bonnie G G. Dzisiaj kolejny odcinek z Brawl Stars. Jeśli wam się spodobał odcinek, zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, bo lecimy po sześćdziesiąt subów na moim kanale. No i co? Będziemy pod koniec filmu też będziemy kupować skina dla Karla. Będziemy właśnie kupować skina dla Karla. Albo dla Nity.
Your best is my worst.
To sobie wezmę dla Karla, a następnym razem jak będzie kolejny sezon i będę miał troszeczkę klejnotów, no to kupię, no to kupię inne skina dla Nity. Dobra, lecimy z odcinkiem. Pogramy sobie knockout, sobie pogramy. Karlem będziemy.
Triangulation vaccination. Correct. I'm detecting seismic activity.
No nie. No nie, nie żyję. Jest! Wygraliśmy. Teraz ostatnia rundka nam została na nokaucie. Na nokaucie.
Geology rocks.
Odznakę weźmiemy.
Will you learn? I, I don't love this.
Dobra. Udało nam się. Pokonaliśmy kiełka.
Truly groundbreaking. Carl is my name. Geology is my game.
Dobra. Teraz sobie pogramy sobie Darylem. Pogramy sobie Darylem na, na, na mapie. Na solo pogramy. A później na starcie z, z którymś zadymiarzem. Z Nitą sobie pogramy. Z Nitą sobie pogramy. A później z Brokiem.
Dobra, no to idę na pana P jak, jak będę miał więcej supermocy. No nie widzę, że coś pan P robi. Jest! Udało nam się. Dobrze.
You slimy sea urchin!
No nie, no. No nie! No nie, przegraliśmy, ale piąte miejsce. Dwa pucharki mamy dla Daryla. I teraz lecimy, do, teraz lecimy po osiem tysięcy pucharków, czyli będziemy zbierać Ems. Dobra. Hmm. Pogramy sobie teraz Nitą. Pogramy sobie teraz Nitą. Polepszymy ją. No to lecimy. Dobra, teraz lecimy na Endbidowca, bo on widziałem, że on chciał mnie zabić. Dobra, teraz niedźwiedzia Nity bierzemy. No nie. Endbidowiec zabił. Zabił niedźwiedzia Nity. No nie, szóste miejsce. Jedna pucharka, pogramy jeszcze raz. Dobra. Jest, wygraliśmy. Jest. Zabiliśmy Nitę, teraz weźmiemy niedźwiedzia. No nie, widzę, że Jackie... No nie, Shelly teraz chce iść na mnie. Dobra.
Teraz Rosa idzie. Jest! Załat... Zrobiłem to! Jaki niedźwiedź leci! Ja też poleciałem. O nie! Muszę gonić tego Broka. Bo mi zabił niedźwiedzia.
Let's do this.
Wygraliśmy elegancko. Dobra. Teraz na innej mapie teraz pogramy. Czyli pogramy zadymę. Weźmiemy Jackie.
Time to go to work.
To ja właśnie mam też misję dla zadymy. Lecimy. Mam nadzieję, że wygram z Jackiem.
Time to go to work.
Niedźwiedź jest.
You dirty chicken. Can you? Time to go to work. Moron!
No nie, zaraz zginę. Chyba przegramy. No nie, muszę. No nie, chyba przegramy. No nie, przegraliśmy.
Time to go to work. Why I order.
No nie, chyba przegramy na zadymę.
I'll fix this situation. I'll fix this situation.
No nie, Colette tu jest. Jest! No, chyba będzie dogrywka. Chyba dogrywka będzie.
Hey, leave me alone! What the was that?
No właśnie, dogrywka jest.
Time to go to work. Hey, watch out, Chowderhead!
No chcą na nas napaść. No nie, Colette chciała na mnie trafić.
Moron! What the was that? I'll fix this situation. Hey, leave me alone!
Chyba przegramy.
Out of my way,
Chyba remis będzie. No właśnie, remis jest. Remis mamy. No trudno, pogramy sobie teraz.
Time to go to work.
Hmm. Liga Mocy, jak się uda. Liga Mocy pogramy. Bo za trzydzieści jeden dni się kończy już. No to lecimy. Napad. Którego, weź, którego zadymiarza wezmę? Niebiescy zaczynają. Hmm. Ja bym sobie wziął... Kruka sobie wezmę. Hmm. Okej, wybieramy. Zabiorę kruka. Ciekawe, ja, ciekawe, który ten wybiera. No stół wybiera. No nie Colta. A Mohe chciał, Moschel chciał wziąć Dynamike'a.
No niestety, no niestety nikt nie odpowiada. Trudno. Pogramy sobie na starcie, pogramy sobie z Ergem. Albo Lou sobie pogramy, bo bijam dla niego po, po piętnastą rangę. Lecimy, pogramy sobie na solo. Hmm.
Uncle Lou is here for you. You alright?
No nie.
Needs a rest.
Nita mnie złapała. Jeszcze raz pogramy.
Keep it frosty.
No nie, Shelly mnie goni. No muszę jakoś trafić. Jest! Trafiłem na Shelly, dobra. Złapałem Shelly, no i do kogoś innego teraz idziemy. Liczba pozostałych zadymiarzy trzy są. Teraz, no nie, teraz kolejna Shelly jest. Jest! Wygrałem.
In the zone.
Jeszcze raz pogramy, bo muszę dla Lou trafić piętnastą rangę.
Keep it frosty. Nail the freeze. Freeze frame, I'm winning the game.
Było blisko. No nie, zaraz zginę. No nie! Skąd wiedziała, że ja jestem?
O nie. O! No i mamy teraz. No właśnie, teraz mamy piętnastą rangę dla Lalu. Udało nam się... No okej, mamy teraz piętnastą rangę Lalu. Hmm, dobra. To któregoś skina kupimy do Karla. Kupimy dla Karla, uwaga! Kupujemy skina dla Karla.
Carl is my name. Geology is my game.
Dobra.
<laughs> My calculations are always.
Będziemy właśnie go próbować na którejś mapie. Może jak na zadanie nam się uda. Jak nie, to trudno.
So much ignorance, so little time.
Jest! Trafiliśmy gola!
Let's uncover the mystery of history. No, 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 no! No, no!
Trafiłem Karla! Trafiłem Rico. No nie.
So much ignorance, so little time. Will you learn? Highly doubtful. I don't love this!
No nie, Bibi chce mnie gonić.
No, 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 no! Where will I put my friend?
Jest! Trafiliśmy gola. No i wygraliśmy. Trzynasta ranga teraz dla... Dla Karla. Jak fajnie, wygraliśmy.
The rocks speak to me.
Dobra, to będziemy kończyć ten odcinek. Jeśli wam się spodobał odcinek, to zostawcie łapeczki w górę i o subskrypcji mojego kanału. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!